No dobrze, a wiesz co, to ja od razu zapytam, no bo jak już jesteśmy przy temacie, to powiedz mi, czy jest dużo osób w Polsce, które się zajmuje właśnie tą dziedziną?
Coraz więcej osób się zajmuje, ale cały czas ta dziedzina nie do końca jest znana. Poza tym wiesz, no też zależy, co to znaczy <laughs> tym się zajmować, czy, czy, czy mieć z tego dyplom, czy to czynnie robić, czy to czy...
Nie, czyn, czynnie na pewno robić, na przykład jakby posłuchała jakaś osoba nas właśnie teraz, to, to tak naprawdę czy, czy znajdzie taką osobę gdzieś tam w zasięgu, bo to wyszukiwanie w wyszukiwarkach to jest jedna rzecz, natomiast ja dlatego tak specjalnie pytam, bo pewnie znasz to środowisko i mógłbyś kogoś polecić na przykład.
Znaczy ja przede wszystkim polecam kursy, to się nazywa Akademia Naturalnego Życia.
Mhm.
Tak, Akademia Naturalnego Życia to jest, to jest taka właśnie strona, tam są kursy zielarz fitoterapeuta i tam można się na tego typu kursy zapisać. Tam jest mail edukacja kropka apiterapia małpa w p kropka p l.
Mhm. Rozumiem, to